Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o nowościach katalogu numer pięć i sześć. Jak wiecie, głośno już było na, o, na temat kosmetyków The One firmy Oriflame, dlatego chciałam Wam powiedzieć o moich y, testowaniach, można powiedzieć, tych kosmetyków. Tak, już przetestowałam, wiem, jak działają, mogę Wam coś na ten temat dzisiaj powiedzieć. E, więc zaczynamy. W katalogu numer pięć, na pewno większość z Was ma dostęp do ten katalog. E, co weszło? Przede wszystkim chyba numer jeden jest tusz. Tusz do rzęs właśnie The One, słuchajcie, wspaniały, bardzo mocno pogrubiający, z taką silikonową szczoteczką. Dociera, uważam, że do każdych krótkich nawet rzęs, więc to jest nie tylko do długich, ale i krótkich, bardzo fajnie i rozczesze i pogrubi. Ja mam dzisiaj na oczach, nie wiem, mam nadzieję, że widać, także naprawdę jestem zadowolona. Fajna czerń, jest jeszcze w innym odcieniu takim szaro-niebieskim troszeczkę, także polecam Wam bardzo serdecznie. Cóż jeszcze? Mamy, słuchajcie, podkłady, e, tutaj też również z tej serii. To są podkłady, które nawilżają troszeczkę buzię z filtrem dwadzieścia. To też jest bardzo fajna sprawa, ponieważ no, idzie wiosna, jak widzicie za oknem już jest fajnie, e, więc będzie nas chronić przed jakimiś promieniami słonecznymi również. Wygładza nam buzię, dodaje nam blasku i lekko rozświetla. Nie widać tych drobinek, żeby on gdzieś tam miał jakieś drobinki, żebyście tutaj nie myślały, że nie wiem, jak się będziecie błyszczały. Ale tak naprawdę bardzo fajnie promiennie wyglądacie, także dodaję Wam takiego blasku, więc polecam. Cóż do tego? Dla tych dziewcząt, i nie tylko tych, które mają jakieś problemy pod oczami, typu jakieś cienie, sińce i chcą to przykryć, wyszły bardzo fajne, to jest w trzech odcieniach, ja mam dwa, korektory pod oczy. Słuchajcie, do tej pory, szczerze mówiąc, byłam troszeczkę taka nastawiona do tych korektorów pod oczy, bo był bardzo delikatny. Natomiast ten, muszę przyznać, że bardzo fajnie kryje, jest gęściejszy w konsystencji, ładnie Wam tutaj przykrywa te wszystkie niedoskonałości pod oczami, jak również delikatnie Wam rozświetla tutaj tą dolną jakby pod oczami skórę, więc naprawdę bardzo fajny, fajny produkt. Powiem szczerze, że no, linią jestem zachwycona, tą nową serią. Cóż jeszcze mam dla Was? Słuchajcie, cienie. Cienie w takich słoiczkach zakręcanych. Można paluszkiem, można pędzelkiem. Kwestia tego tak naprawdę, co która lubi i, i jak się spieszy rano, chcąc ładnie wyglądać. W ośmiu kolorach. I szczerze mówiąc, jak je zobaczyłam po raz pierwszy, to stwierdziłam, że może to nie być dość ciekawy produkt. Natomiast okazało się, że bardzo fajnie aplikuje się na powieki. Można właśnie palcem sobie świetnie nałożyć. Stopniujecie sobie intensywność koloru, czyli albo delikatnie, albo mocniej, w zależności wtedy nakładacie troszeczkę kosmetyku więcej. Świetnie rozciera się palcem i cieniuje, jak również i pędzelkiem. I co ważne, dla tych pań, które mają problem z cieniami, takimi, które się ważą, mają, często właśnie zgłaszają do mnie dziewczyny problem, że cienie zbierają się w załamaniach powieki. W tych cieniach tego nie ma. Jasne kolory uważam, że fajnie też stosować jako bazę pod cień, taki, bo można je mieszać z cieniami w kamieniu, takie jakie po prostu macie, albo innymi sypkimi. Natomiast tych osiem kolorów możecie fajnie ze sobą łączyć i mówię Wam, naprawdę y, utrzymują się bardzo, bardzo długo. Y, te panie, które przetestują, mogą nawet zobaczyć, że chociaż nie powinny, ale jak pójdą spać, to i rano wstaną z nienaruszonymi makijażem oczu, także to jest, tego nie róbcie ogólnie, bo tego nie powinniście. Bo troszeczkę tam nam się skóra nie tak zachowuje jak trzeba. Cóż jeszcze, słuchajcie, dla Was mam. W katalogu numer pięć również wyszły bardzo fajne pomadki. Troszkę na początku myślałam, że to są coś jak Power Shine, bo podobną i budową, i kolorem. Natomiast dlaczego różnią się od Power Shine tych poprzednich pomadek, które Oriflame miało, to to, że dłużej też są ładnie błyszczące, fajnie się nakładają, pięknie pachną, ale dłużej utrzymują się na ustach, zostawiają troszeczkę koloru, czyli te ciemniejsze pomadki, jeśli pomalujecie sobie usta, zjecie po części troszeczkę tej pomadki, to ona i tak trochę zostaje, więc na pewno już jest trwalsza niż, niż po prostu, po prostu te wcześniejsze. Także uważam, że też każda znajdzie coś dla siebie, kolorów jest duży wybór. Jak będziecie mieć problem, to do mnie się zgłoście, ja Wam pomogę dopasować odpowiedni odcień do waszego, do waszej urody. I powiem Wam to tyle, jeśli chodzi o kolorówkę z katalogu numer pięć. Ale jeszcze y, mamy na przykład w piątce bardzo fajny, słuchajcie, to tak już poza kolorówką, perfumy, którym się dzisiaj właśnie przed chwilą popryskałam, żeby dodać sobie troszeczkę jakby takiej energii. Bardzo fajny, na typowo na wiosnę zapach Tenderly. W ładnym, uważam, opakowaniu, troszeczkę jakby taki kwiatowy, ale jest tam jakaś taka nutka, nie wiem, jakby cytrusów troszeczkę, tak bynajmniej ja tak wyczuwam, tak? Ale powiem Wam, że bardzo fajny zapach i tutaj panie jak wąchają, to twierdzą, że naprawdę też im się podoba, także to nie tylko moja opinia i że typowo fajny teraz na wiosnę, na ciepłe dni dodaje Wam takiego, takiej fajnej świeżości i energii. I to tyle, jeśli chodzi o katalog numer pięć. Słuchajcie, natomiast powiem Wam jeszcze o dwóch nowościach, które pojawią się w katalogu numer sześć. Jest to puder w kamieniu w ładnym opakowaniu. Oczywiście też z serii The One. W trzech odcieniach, zwykle były zawsze dwa, więc teraz jest light, medium i dark, czyli ten trochę ciemniejszy. Oczywiście z y, aplikatorem już patrzyłyśmy sobie ten puder. Powiem Wam, że on również, on wygląda mi na matowy, mocno matowy, ale widzę, że jeszcze kryje, także troszeczkę taka konsystencja, jeśli wezmę tutaj Palcem to jednak, jak widzicie, dużo się utrzymuje, także uważam, też będzie bardzo fajnie, bardzo ładnie przykrywa, również dopełnia tego podkładu naszego wcześniejszego. I również rozświetla Wam buzię. Nie ma tutaj drobinek, ale no odpowiedni składnik powoduje, że ta buzia wygląda na zdrowszą, żywszą. Także takiego zawsze miejcie sobie taką, taki podpuder w torebce, w kosmetyczce, poprawić nosek, tak, jak chcecie, żeby się gdzieś tam nie błyszczeć. Także bardzo, bardzo fajny produkt, też Wam polecam. I słuchajcie, mam na ustach nową serię błyszczyków. Bardzo, bardzo fajne błyszczyki są. Takie lekko tłuste, nie za mocno, ale czuć, że utrzymują się dłużej na ustach, także szybko nie spłyną. I oczywiście z taką wygodną gąbeczką, czyli z aplikatorem, którym sobie idealnie nałożycie y, po prostu błyszczyk na usta. Jest, nie powiem Wam dokładnie w ilu kolorach, ale też uważam, że każdy znajdzie coś dla siebie. Także też nowe błyszczyki, które będą właśnie w katalogu numer sześć. E, Także też bardzo, bardzo polecam, bo fajne, nie zajmuje dużo miejsca. Ja jestem akurat zwolenniczką właśnie błyszczyków typowo tak jak te na takiej, takiej gąbeczce, żeby się lepiej aplikował po prostu na usta. No i słuchajcie, to chyba tyle, jeśli chodzi o nowości katalogów pięć i sześć. Cóż jeszcze Wam mogę powiedzieć? Dla tych osób, które są konsultantkami, to pamiętajcie, że macie niepowtarzalną ofertę w katalogu numer pięć, kupując dwa tusze, trzeci macie gratis. Także cena jest też wyjątkowa, dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt, a Wy kupując dwa, trzeci możecie mieć gratis. Także uważam, że warto wykorzystać tą promocję, ponieważ w katalogu numer sześć już jej nie macie. Także to chyba tyle. Jakbyście mieli jakieś pytania, piszcie, dzwońcie i do następnego. Cześć. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Wiedziałam, że o czymś zapomnę. W katalogu numer sześć jest również taka, tak jak tutaj powiedziałam, w piątce macie promocję z tuszem do rzęs, to w katalogu numer sześć jest taka promocja z nowymi wodami, jeszcze tutaj będzie, tego nie powiedziałam, woda Eclat wychodzi nowa Femme i Eclat Home dla mężczyzn. I jest taka promocja również dla klubowiczów, dla konsultantów, że jedna woda kosztuje, żeby Was nie skłamać, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, a kup dwa dowolne kosmetyki wody Eclat w cenie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt za sztukę. Także za pięćdziesiąt dziewięć, można powiedzieć dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt złotych macie dwie wody. Możecie mieć dwie damskie, dwie męskie albo damską i męską do wyboru. Także pamiętajcie, więc uważam, że warto być klubowiczem, konsultantem, ponieważ korzystacie właśnie z takich przywilei i z tego typu e, ofert. Także miejcie to na uwadze. No już chyba e, powiedziałam Wam o wszystkim. A nie, tu mam, słuchajcie, jeszcze taką wodę. Taką To też jest w katalogu numer sześć. Też taka troszkę kwiatowa, ale taka troszeczkę mocniejsza w zapachu. Kogo będzie bardziej interesował, no bo wiadomo, przez teraz, przez filmik Wam nie pokażę zapachu. Mogę Wam tylko mniej więcej go opisać, ale zapraszam wtedy do biura na Słowackiego trzydzieści cztery, do biura Oriflame i tutaj możecie sobie zobaczyć, jak wąch-, wąchają, jak pachną te wody. Możecie sobie przetestować podkład, tusz do rzęs, czy te błyszczyki, pomadki, co chcecie. Dostępne są tutaj. Także serdecznie Was tutaj zapraszam. Pamiętajcie, biuro regionalne Oriflame, ulica Słowackiego trzydzieści cztery przy dworcu P K P w Piotrkowie Trybunalskim. I dziękuję za uwagę. Mówiła do Was Agnieszka Krzemińska, czyli Aga Maluje. I zapraszam do następnego. Cześć!